Dobra, moja wygrana z Altair Art. Ja wzięłam sobie tą kolekcję, jeszcze jej nigdy nie miałam, więc zobaczymy, co to będzie. Wzięłam też tą kolekcję Midwinter i osobno dodatki. Do tej kolekcji też wzięłam jeszcze okładkę od dużej kolekcji, żeby mieć te dodatki. Tu też jeszcze pobrałam jakieś takie arkusze dodatków świątecznych. Tu jakieś kwiatki, ale z tyłu też jest taki grafika, więc może to wykorzystam jako tło do kartki. Na przykład te paski połówkowe idealnie pasują na oklejenie A6, bo trzy części i mamy pierwszą warstwę i środek wyklejony. I potem tylko jeszcze coś dodatkowego na wierzch. No, to też są jeszcze graficzki, które sobie wzięłam, te paski. No, jakieś tagusie od kolekcji. Tu wianuszki, a z tyłu gładkie tło. Tu tagusie, wianuszki, listki, z tyłu koronki. Tu też mamy wianuszki. Jakieś takie karty i tył nutki, motylki i tył w grochy, różne grafiki i kwiatki. O, tu też kwiatki, tu też grafiki i tła takie dość uniwersalne, więc na pewno coś się z tego stworzy. I jeszcze tu z tej kolekcji Midway też zestaw tych dodatków. To będzie pewnie podobny jak tamten zestawik. No, jakieś małe grafiki, tagusie, motylki. Z tyłu, o, widzicie, pasek kwiatków, koronka, tu takie małe wianki, parę kwiatków, listki, motylki, różne grafiki, a z tyłu gładkie tła. Tu też mamy różne grafiki, odechy, a tu jakieś takie. Jeszcze takie kwiatki. To już chyba gratisy, sama nie wiem, czy to jeszcze też dodatkowo brałam. No, przynajmniej tu są też jeszcze dodatki do tej niebieskiej.
Tu od tej Mystery Garden widocznie wzięłam jeden arkusz mniejszy, albo pewnie miałam to powiększyć potem w koszyku, ale z moją sklerozą to zapomniałam. Tu też jeszcze okładka z elementami. A te liście na pewno brałam, bo stwierdziłam, że jeśli nie te, no to tu jest piękna zieleń na wycinanie liści z wykrojników. Jakieś małe paseczki, też tagi czy do prezentów. A, te też brałam. Tu te pomarańcze na święta. To są dwa arkusze takie same, jak dobrze kojarzę, no pewnie. I dwa arkusze chyba wzięłam te, no, z poinsencjami, a z przodu jest coś takiego. I jeszcze też właśnie do tego albo mamy te kółeczka, albo z tyłu poinsencje. No, a to jest od tej pierwszej kolekcji Mystery Garden. No i oczywiście miałam sobie zwiększyć w koszyku ilość baz i zapomniałam. No ale myślę, że i tak sporo fajnych papierków nabyłam z tego bonu. Jestem zadowolona i na pewno będę brać udział dalej w wyzwaniach.